Witam. Jesteśmy w Pucku po 20 latach. Jak ja wyglądam? Dzisiaj tylko kupiliśmy samochodzik w kolorze złotego do prac przy projekcie Światowód Pomorski. Tu żeśmy surfowali 20 lat temu. Łukasz tam prowadzi rozmowy, konsultacje zdalnie. Konrad sobie radzi w terenie. A my przy okazji wdepnęliśmy na plażę.
Te białe zasilacze pasują właśnie do tych injektorów.
Tu żeśmy surfowali. Pierwsze surfy to były w tym miejscu. Także no, graliśmy też na tych boiskach plażowych.
Przy wejściu tam przy ławce były takie pudełka z zasilaczami. Tak, to były czarne, ale były też takie białe, ale to nie te białe, co mamy takie starzema, zieloną diodą, tylko takie białe, no takie białe bez diodu.
Także ruchu za bardzo nie ma, smażalnia jest. Piasek jednak jest taki nie biały, ale trochę jest taki żółtawy. Także molo jest, Sopockie, Pucko, było to mało było, bo wtedy, czy nie było tego mola? Zbudowali, nie było tu mola.
Było, pewnie, że było.
Tak.
Było to mole. Były te mole, jak to mole? Ile trzeba zobaczyć? 20 lat temu musiałem to zobaczyć na JVC, jak oglądałem.
No, ktoś skrzaczy, to jest.
Kaczyński krzacze.
Dobra, no to no, dzień kurka ciekawy. 20 lat temu. No. Także, no.
Maniek, spójrz na mnie.
Wreszcie mogę jakieś filmiki robić i ujawniać je na YouTubie. Wczoraj był dzień, bośmy kopali przez kilkanaście godzin w terenie naprawdę trudnym, gdzie <laughs> wykorzystaliśmy wszystkie maszyny. Nie dał rady, po prostu były korzenie zbite, korzenie takie, że maszyna po prostu pług wyrzucało do góry z taką stertą różnych i zrobiliśmy prawie 150 metrów, <laughs> kurczę. Bo na początku było dobrze, potem zaczęły przy lesie korzenie sięgały kilkunastu metrów w głąb terenu, w związku z tym to nie tylko, że przecięliśmy korzeń, ale zrobiła się taka warstwa tych drobnych korzeni, że zrobiła taka bulwa duża. W związku z tym trzeba to wyciągać, kurka, no i w sumie masakra była po tym przejechaniu tego dużego pługa. Szedł dobrze. No i oto mamy, kurka, piękne morze. Ja już jestem palony, bo cały czas w terenie, kilkanaście godzin w pracy. No, czyli powrót do przeszłości po 20 latach. No to jest wrażenie. Dziękuję.